W tym filmie pokażę, w jaki sposób można napisać program z wykorzystaniem środowiska InteliJ IDEA w wersji Community. W pierwszym kroku uruchommy sobie samo środowisko. Będzie ono przy tym pierwszym uruchomieniu pytać o licencję. Możemy ją zatwierdzić i przy pierwszym uruchomieniu również nieco inaczej wygląda sam początek. Na końcu pokażę, jak to środowisko wygląda przy uruchomieniu, jeżeli już jakieś projekty mamy stworzone. Na początku kliknę Nowy projekt, nazwę go Pierwszy projekt. Oczywiście mogę zdecydować, gdzie go chcę zlokalizować, utworzyć repozytorium Gita, a następnie muszę zdecydować, w czym będę budował moje środowisko. W zasadzie wybiera się pomiędzy IntelliJ, Mavena a Gradlem. Ja wybiorę Mavena. W kolejnym kroku zdecyduję, jakiego Java Developer Kit będę używał. Ze względu na to, że wybrałem wersję dwudziestą piątą, taką też zdecyduję, że chcę używać. Oczywiście mogę zdecydować, żeby podczas tworzenia utworzył się przykładowy program w wersji dodatkowej. Mam możliwość podania Artifact I D, będzie to identyczna nazwa jak dla naszego projektu, oraz Group I D. Group I D i przypomina troszeczkę nazwę domenową i to taką w wersji odwróconej. Taka też powinna być. Oczywiście mam możliwość tworzenia projektów nie tylko w Javie, ale również w Kotlinie, w Groovym. Mogę również zrobić projekt w JavaFX-ie. Przykład JavaFX pokażę niebawem. Mając ustanowione podstawowe dane, stwórzmy nasz pierwszy projekt. Wygląda on w taki sposób. Mamy do dyspozycji na dzień dobry dwa pliki. Jeden plik to jest plik pom X M L. On znajduje się w hierarchii plików tutaj na dole. On już jest otwarty. I drugi to jest main Java, który zaraz zmodyfikujemy do postaci takiej, by przypominał program tak jak w poprzednim filmie. Zacznijmy od pliku pom X M L. Jest to plik, którym definiujemy informacje o naszym projekcie. Jest to plik związany z Mavenem. Na początku mamy informację, w jakiej wersji pracujemy oraz jakiego kodowania będziemy używać. Następnie informujemy o tym, że jest to projekt Mavenowy. Na końcu podajemy wersję tego Mavena, w naszym przypadku cztery zero zero.
Te dane, które tutaj się znajdują, są informacją, że nasz group I D, który podaliśmy podczas tworzenia tego projektu, był org example i artifact I D pierwszy projekt. Jak widać, te dwie nazwy zostały zaczerpnięte z procesu tworzenia tego projektu. Kolejna informacja mówi nam o wersji. Słowo snapshot oznacza, że jest to wersja testowa, jest to wersja rozwojowa, a nie produkcyjna. Następnie informujemy kompilator o tym, że potrzebujemy go w wersji dwudziestej piątej do tego, żeby nasze źródło programu skompilować i uruchomić. Następnie podajemy kodowanie projektu, również U T F osiem. Bardzo często osoby, które chcą rozwinąć swój projekt, na przykład o współpracę z bazami danych, o testy, będą potrzebowały dodatkowych zależności. Takie zależności podajemy w tym pliku, tworząc zakładkę zależności. Jest to zakładka blokowa. Przypominam, że pracujemy w standardzie X M L. Ta sekcja, którą tutaj umieściłem, może nam posłużyć do tego, żeby dołączyć sobie do naszego projektu zależności. Jeżeli chcemy to zrobić, wejdźmy sobie na przykład na stronę repozytoriów Mavena i poszukajmy na przykład bazy związanej z S Q L-em. Wyszukajmy. Jeżeli interesuje mnie jakaś zależność, na przykład silnik baz danych H dwa, to jest silnik baz danych in memory, wchodzimy w daną opcję, wybieramy wersję i ten fragment, który tutaj się pojawi, zaznaczamy. Oczywiście zaznaczenie powoduje automatyczne kopiowanie. Pozwolę sobie zwrócić uwagę również na to, że na tej stronie mamy odpowiednik dla Gradle'a. To jest ta sekcja tutaj w tym miejscu. Oczywiście możemy wybrać różne formaty. Ja jestem zainteresowany Mavenem, dlatego też wybiorę to. Wracam do naszego środowiska i wklejam tą sekcję. Jeżeli potrzebuję kolejną, umieszczam ją tutaj w sekcji zależności, ale dość częsty błąd, który popra-, popełniają młodzi programiści, jest to, że zapominają o sekcji bloku całego albo mylą kolejności zależności, czyli kolejną zależność często wklejają w to miejsce. To jest błędne, kolejna zależność powinna być wklejona w to miejsce. Widać wyraźnie, że zależności zostały wklejone, ale nie zostały załadowane. Mamy informację o błędzie w tym pliku, ale również pojawia się znaczek literki M. Spróbujmy wcisnąć ten przycisk. Wciskamy.
W tym momencie Maven pobiera nam zależności. Jeżeli okaże się, że ktoś chciałby zobaczyć, jakie to są zależności, po prawej stronie mamy wejście do zakładki Mavena. Możemy sobie nasz projekt rozwinąć i w zależnościach zobaczyć, z jakich zależności korzystamy. Tu również możemy przeładować Mavena. Zamknijmy go jednak, bo do naszego projektu nie będzie potrzebny. Oczywiście mogę zostawić zależność związaną z bazami danych, choć w tym naszym przykładzie, który dzisiaj zrobimy, nie będziemy z tego korzystać. Przejdźmy do drugiego pliku, czyli do pliku naszego programu. Jak widać, znajduje się on w source main Java, nazwa naszego projektu i mamy nazwę main z wielkiej litery. Jak wspomniałem w poprzednim filmie, nazwy plików powinny być zgodne z nazwami klas. Każdy obiekt, który będziemy tworzyć w sekcji naszego programu, będzie identyfikowany przez środowisko programistyczne innym znakiem. Aby stworzyć kolejny plik, klikamy prawym przyciskiem myszy, wybieramy New i możemy zdecydować, co chcemy utworzyć. Pewnie osoby troszeczkę bardziej zaawansowane w języku Java widzą, że nie ma tutaj wielu elementów, choćby nawet interfejsów, czy nie ma rekordów. Dlaczego tak to jest? Dlatego, że dojście do tych obiektów, do tych struktur odbywa się poprzez wybranie Java Class, podanie nazwy i tutaj wybór elementu, który chcemy utworzyć. Czy to jest interfejs, czy to jest rekord, czy to jest enum, czy jakikolwiek inny element. W przypadku kolejnej klasy po prostu wybierzemy klasę i podamy nazwę. To oczywiście spowoduje stworzenie nowego pliku. Może ja dla przykładu zrobię klasę student. Zostawię klasę student, a ja przejdę do klasy main i ją nieco zmodyfikuję. Ten przykład, który się tutaj znajduje, jest spowodowany tym, że podczas tworzenia projektu wybraliśmy uzupełnienie naszego projektu o prosty przykład. Pewnie wiele osób zauważyło, że ten przykład zawiera w sobie komentarze. Wyglądają one nieco dziwnie, ale jest to spowodowane tym, że IntelliJ ma wbudowany system formatowania komentarzy. Aby je zobaczyć w formie tradycyjnej, wystarczy kliknąć tutaj na znaczek ołówka. Kliknijmy tutaj, kliknijmy tutaj. Wtedy komentarze pokazują się w wersji standardowej. Da się też zauważyć, że nowy format komentarzy IntelliJ umożliwia tworzenie ich w takiej formie bardziej zaawansowanej, czyli możemy zrobić standardem X M L-owym wstawki do komentarzy. Ja oczywiście pozbędę się tych komentarzy.
Pozbędę się również całej zawartości pętli i również pozbędę się zawartości metody, byle nie za dużo. I spróbuję napisać dokładnie taki sam przykład, jaki miał miejsce wtedy, gdy tworzyliśmy go w poprzednim filmu w notatniku. System system kropka out kropka println. Ale IntelliJ daje ogromne narzędzia używania pewnych skrótów. Na przykład odpowiednikiem system out println, nawet jeśli będziemy chcieli go pisać ręcznie, co powoduje, że środowisko nam podpowiada i nie muszę go wpisywać, mogę nacisnąć tabulację, następnie kropkę i w zasadzie mam podpowiedzi, znowu tabulację, znowu kropkę i system mi podpowiada. To dodatkowo, znając pewne skróty, mogę to wpisać jednym ciągiem i nacisnąć tabulację, a system sam mi dopisze całą resztę. Fundamenty kodowania. Oto nasz pierwszy program. Popełnię tutaj celowy błąd. Na przykład podam out. W takim przypadku mam informację o błędzie i pokazuje się żarówka, gdzie klikając mogę uzyskać pomoc, często wręcz automatyczną zamianę i poprawienie błędu, który tutaj się znajduje. Ja poprawię go ręcznie. Jak uruchomić teraz nasz program? Mam na to kilka możliwości. Po pierwsze, mogę kliknąć w to miejsce. Mogę również kliknąć w to miejsce. O ile to z automatu utworzy mi main, tak w tym przypadku odnoszę się bezpośrednio do maina. Kolejnym sposobem jest kliknięcie tutaj u góry lub wciśnięcie klawisza Shift F dziesięć, co jest zresztą jednoznaczne z tym i z tym przyciskiem. Ale mam też możliwość wybrania file i zedytowania sobie jakiejś unikatowej konfiguracji dla mojego projektu. Wybiorę tą czwartą funkcjonalność i pokażę, jak można to zrobić. Po otwarciu okna klikamy sobie plus, wybieram, że to będzie aplikacja. Oczywiście mogę podać moja konfiguracja, czyli nazwę. Mogę powiedzieć, w czym mój program chce zbudować, czyli w jakiej Javie. Jak nazywa się klasa, która ma być klasą startową. No w moim przypadku będzie to tylko ta jedna, czyli ta tutaj, która się znajduje. Wykonuję OK i jak widać mam do dyspozycji moją konfigurację. Tych konfiguracji mogę dorobić jeszcze kilka, ale oczywiście nic się nie stanie, jeśli nawet bez instalacji tej konfiguracji w zestawie konfiguracji od razu nacisnę ten przycisk lub nacisnę Shift F dziesięć. Zobaczmy, jaki otrzymamy komunikat. No trudno się spodziewać, żeby był inny. Zamknę teraz nasze środowisko, zapiszę I zamknę również sobie repozytorium Mavena i pokażę jeszcze, jaka jest różnica w sytuacji, kiedy już jakieś projekty istnieją. Otworzę IntelliJ ponownie i jak widać, ostatni projekt mam już do dyspozycji z układem plików, które miałem otwarte. Trzeba pamiętać, że otwierane środowisko bardzo często doładowuje sobie różne moduły. Musimy o tym pamiętać. Nie tylko pyta nas o rzeczy oczywiste, ale również bardzo często widzimy tutaj na dole progres, który pokazuje ładowanie poszczególnych elementów. Trzeba na to zwracać uwagę, nie niecierpliwić się, bo często ten proces doładowywania trwa nawet do minuty czasu. Mam nadzieję, że pokazanie tego środowiska programistycznego spowoduje, że chętnie po niego sięgniemy. Na zakończenie pokażę tylko jeszcze jedną możliwość, bo bardzo często pracujemy z różnymi rozdzielczościami ekranu. W IntelliJ w zakładce menu w opcji Settings mamy zakładki do konfiguracji naszego środowiska w opcji w sekcji Edytor. Tutaj po wybraniu font możemy zdecydować, z jaką wielkością czcionek chcemy pracować. Zresztą nie tylko z czcionką, ale również z schematem kolorów, który możemy sobie tutaj zdecydować i dokonfigurować. Ja jedynie mam zwiększoną czcionkę do szesnastu, po to, żeby była wyraźniejsza. Dziękuję za uwagę.